Cześć wszystkim, nagram dzisiaj jeszcze jeden taki film tutaj dla wszystkich z gry, którą prowadziłem przed chwilą na pociągu. Chciałem nagrać na pociągu z tego względu, że właśnie w tym momencie trwają też prace na serwerze beta. Już tam byłem, już widziałem, co tam mniej więcej się dzieje. W każdym bądź razie nie mogę za dużo, powiedzmy, tutaj zdradzać, dopóki jeszcze twórcy, że tak powiem, ograniczają nas w tych kwestiach. Na pewno pojawi się broń wyborowa, będzie to bardzo mocna broń, już taki przebłysk pojawi, pojawił się e, oraz informacje, co może być nowego na naszej grupie P L Expendables e, na Facebooku. E, na pewno nowy wystrój świąteczny, zimowy. Mm, zobaczymy, jak to będzie tutaj się podobało graczom. Ja jak na razie e, powiedzmy podchodzę do tego, że e, trwają testy, tutaj są wprowadzone takie jakby różne etapy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na ostatnim etapie. Gracze się mnie pytają, co może być mocnego po aktualizacji, czy jakieś bronie przejdą, że będą za złoto i tak dalej. No tutaj tego nie wiemy i do ostatniego momentu tego się nie jesteśmy w stanie dowiedzieć. W ostatnim momencie, przy ostatnim, że tak powiem, teście, co innego, że tak powiem, pojawiło się ostatecznie, ponieważ przeszedł tutaj Browning za złoto, przeszedł tutaj S K S kolekcjonerski M P czterdzieści, co było dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem. Więc, że tak powiem, w przyszłość tutaj nie chcę przechodzić. Na pewno się pojawi ten pistolet, przepraszam, karabin wyborowy. Więcej informacji jest tutaj, że tak powiem, umieszczonych na naszej grupie, więc dla członków naszego klanu tam jest troszeczkę więcej. W każdym bądź razie gra tutaj na e, pociągu jest z tego też względu, że dowiedziałem się, że ten pociąg będzie troszeczkę przemodelowany, troszeczkę zmieniony. Zobaczymy, czy tak będzie, jak to wyjdzie w ostateczności, czy twórcy, że tak powiem, zrobią to. E, w każdym bądź razie tutaj chciałem jeszcze sobie potestować swoje bronie. Grałem Tokarewem, grałem e, Falem, e, grałem e, Szeryfem, e, więc, że tak powiem, akurat tutaj te bronie, że tak powiem, najmocniejsze są, w, jestem w ich posiadaniu. No ale gra tutaj, że tak powiem, była raczej taką, powiedzmy, swoistego rodzaju rozgrzewką. Dzisiaj mamy turniej, w którym gramy. Mam nadzieję, że uda nam się coś tam pograć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Naprawdę bardzo ciężki mecz, więc tutaj, że tak powiem, rarytasów nie obiecujemy, ale miejmy nadzieję, że uda nam się tutaj coś ugrać, choćby honorowo. W każdym bądź razie taka moja tutaj luźniejsza gierka. Dzisiaj chciałem troszeczkę pograć. Ostatnimi czasy miałem troszeczkę mniej czasu, no niestety, praca i tak dalej, różnego rodzaju obowiązki, które też jak każdy człowiek mam. No ale tutaj jak widzę, nawet na chwilę Mosina wyciągnąłem i jak widać ten Mosin czasem też sobie daje dobrze radę. Albo i nie zawsze. Zabić mnie typem dziewięćdziesiąt siedem to rzeczywiście e, <laughs> przypadek, bo znaczy przypadek, no. Bot sobie, że tak powiem, dał radę. No ja chciałem tutaj sobie jeszcze troszeczkę pobiegać, nagrać taki film, być może kiedyś do niego wrócę z sympatią. Niestety kiedyś, dawno, dawno temu grałem też na, na wyspie, na Pacyfiku. Pewnie wielu graczy nie wie o tym, że nawet taka mapa istniała. Z niej niestety filmów nie mam, ale tutaj nasz klan posiada takie filmy.
Więc, że tak powiem, tutaj przy wymienności, powiedzmy, tych map i tak dalej, to fajnie, że tak powiem, mieć tutaj jakieś, powiedzmy, swoje um, filmy. Być może kiedyś właśnie będę do tego filmu wracał. Zobaczymy. W każdym bądź razie, jak widać tutaj Tokarew sobie bardzo dobrze radzi. Ostatnio się troszeczkę bardziej przekonałem do tej broni. Na odległość dalszą też również sobie dobrze radzi. Nawet zastanawiam się czasami, czy nie lepiej jak Fal. Więc tutaj, że tak powiem, względem tych broni każda ma jakiś swój, powiedzmy tutaj swoją moc. Szeryfem grałem troszeczkę mniej z tego też względu, że tej broni jeszcze nie mam maksymalnie ulepszonej. Tutaj robiłem sobie swój kontrakt na strzelbę, więc coś tam troszeczkę nią pobiegałem. W każdym bądź razie tutaj jakieś moje umiejętności nie są zbyt szczególne. Tutaj nie grałem, powiedzmy, aż tak na, na full. Raczej sobie po prostu biegałem, no ale wpadło tam powiedzmy pięćdziesiąt ponad zabójstw na tej mapie. Też się udało tutaj zdobyć około sześćdziesięciu punktów. Oczywiście to była taka um, testowa gra, prawda? Jeżeli ja ogólnie gram już raczej tylko obronę kwatery, tam staram się powiedzmy na troszeczkę niższym poziomie zdobywać punkty. Jak gram na wyższym poziomie, to e, z chłopakami z klanu. E, gdzieś tam tworzymy te wspólnego rodzaju gry. E, no a tutaj przyszedłem tylko po prostu dla e, upamiętnienia, że tak powiem, tej mapy, mm, bo akurat szczerze powiedziawszy, ja lubię pociąg. E, byłem za tym, żeby ta mapa wróciła, z tego względu, że tutaj można sporo natrzepać, że tak powiem, killi, biegając w odpowiednich miejscach. Że tak powiem, e, można zdobyć naprawdę dobre wyniki. Tutaj nasi gracze zdobywali e, fajne rezultaty, więc e, też tą mapę lubię. Troszeczkę jest na niej ciasno, mam nadzieję, że może, może to poprawią. E, nie wiem, jak ten pociąg będzie wyglądał, czy dołożą jakieś wagony, czy zmienią po prostu układ skrzyn. E, skrzyń, e, nie wiem, ciekawi mnie to. Myślę ogólnie, że ta mapa jest, że tak powiem, troszeczkę najmniej dopracowana z wszystkich map, bo myślę, że wkład taki techniczny, powiedzmy, w na przykład Krwawą Zimę, no Krwawa Zima jest dosyć ładnie zrobiona, myślę, że Burza też jest ładnie zrobiona, nie mówię tutaj o przyjemności grania na tych mapach, ale wiele map jest bardzo fajnie zrobionych. Tutaj akurat jeżeli chodzi o pociąg, to myślę, że no jest tutaj rzeczywiście można sporo zmienić. Trochę denerwuje mnie to, że właśnie w tych momentach takich pomiędzy tymi pociągami, przepraszam, między barierkami a czołgiem nie można się za bardzo poruszać lewo-prawo, to troszeczkę ogranicza. Fajnie, że pozamykali tutaj te miejsca takie, w których wchodzili, że tak powiem, kamperzy z broniami i strzeli za, z tyłów, bądź po prostu gdzieś nawet wbiegają tutaj z boku pociągu. Mam nadzieję, że tego rodzaju rzeczy zostaną poprawione na pewno, a nawet jeszcze zmienią troszeczkę więcej. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ostatecznie układ tej mapy. Ja za dużo nie mogę mówić na temat aktualizacji, ale zawsze coś tam podpowiem. Zapraszam wszystkich na naszą grupę P L Expendables World War Heroes. Zapraszam do naszego klanu. Myślę, że będzie tutaj, będę starał się coraz więcej informacji dorzucać odnośnie aktualizacji, ale, że tak powiem, jak będę coś wiedzieć, to dorzucę, nie, nie, nie uprzedzać, że tak powiem, pytaniami, no bo e, ja tylko wszystko, co wiem, to mówię. E, więcej rzeczy, no nie jestem w stanie powiedzieć, nie za bardzo mogę. E, zobaczymy, jak to też jeszcze będzie do końca wyglądało. Dzięki wielkie i cześć.